Synku, a ciebie nie martwi, że twoi koledzy w twoim wieku już studiują, pracują, niektórzy nawet mają żony?
No, martwi, martwi. Tylko nie bardzo wiem, jak mogę im pomóc. Mamo, idę na imprezę do kumpla.
Tylko wróć trzeźwy!
Dobra, to wrócę pojutrze. Cześć.
Jak się można było tak schlać? 2 stycznia, a ty jeszcze w łóżku!
Było ciężko, ale dałem radę. O, mamo, pomóc ci coś?
Nie, nie trzeba. Dam sobie radę.
Dobra, to ja wychodzę. Cześć.
Służącą sobie ze mnie zrobił, nic nie pomoże. Synek, a co tak głośno spadło w nocy?
Ubranie.
Ale dlaczego tak głośno?
Bo zapomniałem zdjąć. Mamo, idę do sklepu. Kupić coś?
Mieszkanie se kup. Darmozjadzie. Nigdy mi w niczym nie pomagasz. Może chociaż pomógłbyś mi te jabłka obrać.
Dobra, daj, pomogę.
Daj, daj! Nie umiesz.
Mamo, bo zarysowałem ci samochód.
Mocno?
Nie, lekko. Dachem o asfalt. Mam 40 stopni gorączki.
Tu jest 36,4.
No, czyli razem 40, no. A gdzie ty się wybierasz?
Na randkę idę?
Nie idź. Nie niszcz gościowi życia. Mówił ci ktoś kiedyś, że dobrze gotujesz?
Nie.
No to po co nadal to robisz? Mamo, pożyczysz 5 dych?
To życzę ci 5 dych. I zdrowia.
Jak ty jeździsz? Czy zdawałaś w ogóle kiedykolwiek prawo jazdy?
Więcej razy niż ty. Synku, to wszystko będzie kiedyś twoje!
A co to jest?
Kredyt na 30 lat.
Mamo, bo odszedłem z pracy, no. No nie mogłem zostać dłużej po tym, co szef mi powiedział.
A co takiego ci powiedział?
No, że mnie zwalnia. Ciasta upiekłaś.
No tak.
No, choinka też ubrana.
No tak.
No, to jeszcze awantura i możemy zaczynać święta. No, przyszłem.
Przyszedłem.
Ja chyba lepiej wiem, co zrobiłem.
Ja od nowego roku zaczynam nowe życie. Rzucam słodycze, tata rzuca palenie, a ty?
Spoko. Ja studia.
Mówiłeś, że już nie będziesz pił.
No i za 7 dni będzie już tydzień, jak nie piję. Słuchaj, nie chciałabyś wyskoczyć gdzieś może wieczorem?
Jasne, super!
Dobra, chłopaki, matka wieczorem wychodzi. Wbijajcie.
O, a skąd masz nowy telefon?
Od Tomka dostałem.
A ty co jemu dałeś?
W łeb.